Jak to się stało, że papież, który gdy umierał w październiku 1958 roku, był powszechnie traktowany i opłakiwany jako osoba, która ze wszystkich mężów stanu w czasie II wojny światowej uczyniła więcej dla ratowania Żydów z niemieckiej zagłady, stał się po latach papieżem kontrowersyjnym i niektórzy nawet mówią papieżem Hitlera. Mowa jest o zabiegu, który w ślad za Władimirem Wołkowem można nazwać propagandowym montażem zastosowanym w odniesieniu do papieża Piusa XII. Papież Pius XII umarł na początku października 1958 roku i w reakcji na jego śmierć urzędująca premier Izraela Golda Meir stwierdziła publicznie, że zmarły papież to jest ta osoba, która tyle zrobiła dobrego na rzecz ratowania Żydów w czasie II wojny światowej. Depesze kondolencyjne, które napływały do Watykanu ze strony różnych środowisk żydowskich, związków rabinów z Stanów Zjednoczonych, z Ameryki, z Wielkiej Brytanii, także prasa żydowska w różnych krajach na świecie akcentowała właśnie te dokonania, tą zasługę papieża Piusa XII, który no właśnie uratował tyle istnień ludzkich, skutecznie obronił wielu Żydów przed zagładą, która czekała ich ze strony państwa niemieckiego w czasie II wojny światowej. No a po kilkunastu latach od śmierci papieża Piusa XII okazało się, że jednak to był papież milczący, który nie reagował na to zło, które działo się w czasie II wojny światowej. No i żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, no to trzeba sięgnąć do mechanizmu tego montażu propagandowego, który po latach objawił jeden z wysokich oficerów rumuńskiej bezpieki, który zbiegł na zachód w 1978 roku, generał Pacepa, on tak się nazywał, który mówił o operacji, tak zwanej operacji Tron 12, nazwa od imienia Pius XII, która miała na celu przede wszystkim właśnie oczernić papieża, który był znany jako bezkompromisowy przeciwnik komunizmu. Papieża, który zatwierdził dekret Świętego Oficjum z 1949 roku, który to dekret zakazywał pod karą ekskomuniki katolikom współdziałania w jakikolwiek sposób z ruchem komunistycznym.
Warto przypomnieć, że już na początku czerwca 1945 roku sowieckie Radio Moskwa w odniesieniu do papieża Piusa XII użyło określenia, cytuję dosłownie, papież Hitlera. Wtedy właśnie rozpoczyna się sączenie właśnie tej opinii o tym, że Pius XII to jest papież Hitlera pod koniec lat 90., po ponad 50 latach od tego sowieckiego komunikatu. Jeden z anglosaskich historyków nawet napisze taką wtedy głośno reklamowaną książkę Papież Hitlera, gdzie no właśnie powtarzał te wszystkie kalumnie, brednie i czarną legendę Piusa XII jako rzekomo tego papieża, który nie tylko milczał, ale de facto już współdziałał z Hitlerem od początku. Jeszcze jako kardynał, sekretarz stanu Eugenio Pacelli. No ale ta operacja Tron 12 rozpoczyna się w 1963 roku w zachodnim Berlinie, w jednym z teatrów jest wystawiana sztuka Namiestnik. Autorem sztuki jest tym razem nie holenderski, ale niemiecki, nikomu nieznany dramaturg Rolf Hochhuth, 31-letni, a reżyserem, bo najważniejsza jest reżyseria, w końcu sztuka obrazu, teatr. Reżyserem jest Erwin Piscator, reżyser, który od 1919 roku jest związany z Komunistyczną Partią Niemiec. Sztuka ponosi frekwencyjną klapę, no ale jest drugi etap wdrożony tej operacji, czyli tak zwane pudła rezonansowe. Nagle w różnych krajach w prasie pojawiają się entuzjastyczne recenzje teatralne poświęcone tej sztuce. Sztuka jest tłumaczona na język francuski, tym się zajmuje też jeden z komunistów francuskich. Sztuka jest przeniesiona na nowojorski Broadway, tym się zajmuje inny sympatyk komunizmu, tym razem w Stanach Zjednoczonych, czyli działa cały ten mocno rozgałęziony montaż, który po kilkunastu latach przynosi efekt w postaci no, najpierw stwierdzenia, że jednak Pius XII był kontrowersyjnym papieżem, a potem, jak już mówiłem, jeden z historyków pisze pod koniec lat 90. nagłaśnianą książkę, według starej zasady właśnie też pudeł rezonansowych, książkę o Piusie XII jako papieżu Hitlera. No, zważywszy na to, że operacja rozpoczyna się w roku 1963, można potraktować tą operację Tron 12 przeciwko Piusowi XII jako też przygotowanie gruntu pod tą tak zwaną rewolucję 68 roku. No bo Dobrze też było znane to, że Pius XII nie tylko był przeciwnikiem komunizmu, ale był przeciwnikiem także rozmywania doktryny katolickiej, był przeciwnikiem relatywizmu kulturowego, a więc był przeciwnikiem tego, co będzie znamionować lata 60. wstrząsy rewolucyjne zarówno wewnątrz Kościoła, tak zwane reformy posoborowe, jak i poza Kościołem, czyli tak zwana rewolucja seksualna pokolenia 68 roku. I w tym sensie można powiedzieć, że atak propagandowy na papieża Piusa XII był przygotowaniem gruntu pod kolejne wstrząsy rewolucyjne. Dziękuję za uwagę.